Witam wszystkich ponownie na moim kanale. Słuchajcie, podsumowanko tego naszego piątku. Słuchajcie, przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim oglądającym za komentarze, za te dobre, jak i za te złe, bo dzięki temu ja mogę mniej więcej zweryfikować, co ja robię źle, a co ja robię dobrze na tych filmikach. No i ewentualnie co mogę nakręcić. Dziękuję bardzo za nowe subskrypcje. Chciałbym podziękować też tam nowym widzom oglądającym. To jest dla mnie bardzo miłe. <clears throat> No i motywujące, bo czym więcej tych oglądających, no to wiem, że to moje filmy się podobają i też ta moja motywacja do nakręcenia jakichś tam innych ciekawych rzeczy jest większa. Także podsumowując dzisiaj, słuchajcie, takie lżejsze odcinki zrobiłem o diagnostyce. Ja będę rozwijał jeszcze potem ten cały dział diagnostyki, także, no bo to tutaj nie ma kowalstwa, ja mogę tutaj spokojnie więcej tego zrobić, nawet zimą mogę tutaj <clears throat> coś nakręcić. No a dzisiaj taki dzień cały <clears throat> co chwilę tam popaduje, także no dzisiaj nic tam nie rozbierałem specjalnie, bo muszę wam powiedzieć, że to pływało wszystko, także nie robiłem nic specjalnie tam z mechaniki. Także no, co jeszcze mógłbym tutaj powiedzieć, to no zobaczymy, jaka ta jesień będzie. Są plany, żeby jakieś tam samochody robić. No, chcę się do tego przygotować w jakiś tam porządny sposób, żeby też nie mieć potem jakichś tam niepotrzebnych hejtów. Odniosę się do tej krytyki, którą tam dostałem za ten film o Skodzie, o Superb. Ja po prostu nie dostałem żadnej informacji o tym samochodzie, bo no, właściciele to czasami tam znajomi szczególnie, to oni tak sobie podchodzą do luzacko. No pewnie sami się tam boją wystąpić przed kamerą, no i to jest taka demonstracja, że ach tam, co ja tam będę mówił facetowi, niech się sam domyśli. I dlatego to tak wyszło, że ja tam pytam się, co w tym samochodzie jest, bo nie dostałem żadnej rozpiski, także Proszę mi wybaczyć, że ja tam się pytam o niektóre rzeczy, bo to tak było, to jest typowy vlog, to nie jest telewizja. Słuchajcie, ja to po prostu robię na żywo, idę coś, idę, kręcę, staram się zrobić jak najlepiej, no jak czasami nie wyjdzie, no to cóż począć. Takie są vlogi. Jak się coś robi, że tak powiem, z marszu, no to po prostu trzeba troszkę improwizować. Czasami wychodzi to kiepsko, no cóż. Czasami chodzi fajnie, a jak się rozwinę i ten kanał będzie większy i będę mógł się czym pochwalić, no to pewnie ludzie sami do mnie przyjdą, żeby coś zrobić ciekawego. Także życzę Wam dobrego weekendu. Gdybym nic nie nakręcił, to prośba, żeby zrobić tą łapkę do góry, jak oglądacie moje filmy, zrobić subskrypcję i no, wpadać, oglądać te moje filmy, udostępniać innym te filmiki, także mi to pozwoli jakoś tam dużo szybciej się, łatwiej rozwijać. Także trzymajcie się, jeszcze raz dobrego weekendu, na razie, hej.